Siema, witajcie, ja jestem Aigewronx, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Tym razem w grze PHASMOPHOBIA. Oczywiście, że w trybie solo, bo nie mam z kim grać, bo nikt tutaj u mnie z moich znajomych gry nie ma. Ale piłeczkę sobie może porzucać. To tak, lecimy, jakiś kontrakcik porobimy. Poziom drugi dopiero, więc sadgę takie trochę.
Looks like there are others out there in need of help.
Prywatna. O, super. Wybieramy kontrakt. Wybierze Tanglewood Street, amatora niestety, bo jak klikam, to nie mogę. Mały dom, dodaj. Kadzideło. Łełeło. I termometr. Wróć, gotowy i start. To lecimy. Kurde. Będziemy się bać. Znaczy ja się będę bać. Wy się będziecie ze mnie śmiać, że ja się boję. Tak zapewne będzie. Więc lecimy. O, dobra. O.
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating. And remember to check the whiteboard for help. Nothing to report, but it looks like whoever was here left in a hurry.
Jakim duchem ma się do czynienia? Doświadcz członkami paranormalnego, niż duchowi za pomocą krucyfiksu, aby przeszedł przez sól, zdobyłem do strachem rodzaju na duch Charles Wilson. O nie, Charles Wilson! Wydaje się, duch odpowiada tylko słowom, które są samotności, powinien być w stanie wypowiedzieć jego imię, żeby go sprowokować. Uzyskać pewne paranormalne aktywności, pilnie zapoznaj się z dziennikiem, zapisz wszelkie dowody, które znajdziesz. Oczywiście, że biorę termometr i biorę to. Na razie. No i dobra, tyle chyba wystarczy. I lecimy. No dobra, to jest mały domek bez drugiego piętra. Więc dobrze. A, to zegarek się tam świeci. A jednak ma... Nie, to nie ma drugiego piętra, co nie? Dobra, nie ma.
To nazywał się Charles Wilson. O, nie ma go tutaj. Też go nie ma tutaj. Do szafy mogę się schować. O, otworzył drzwi jakieś. No to już mamy paranormalne. Nie, ja nie chcę dziecka, błagam, ja nie chcę dziecka. Dobrze, pokój dziecka najgorzej. Co ty otwierasz, szmato? Światełko. Tutaj otworzył. Dobrze, idę po... Ciaj. Czy on tu gdzieś jest? Witam. Nikt się nie spodziewał tutaj hiszpańskiej inkwizycji. Dobrze, ciebie tutaj nie ma. I tutaj też nie ma. Dobra. Bo ja trochę grać w tą grę nie umiem, więc zapewne będę nubił. Dobrze. W tym salonie też go nie ma. Tu jest piwnica. Kurwa, ciepło w tym domu. Czyli piwnica zostaje. Dobra. Zostaje piwnica. Nie lubię deszczowych map. Naprawdę nie lubię. Ej, go tu nigdzie nie ma. Dziwne. No nawet w piwnicy go nie ma. No są jakieś niby spadki temperatury. No, no, nie ma go. No nie ma. Przejdę się jeszcze po każdym pokoju z tym, z EMF Readerem. Czy mi zgasła latarka, czy co? No, zagrał na pianinie. Kurwa, coś aktywny jest. Na pianinie zagrał? To jest pianino w ogóle? Bardzo aktywny jest, więc... Raczej fingerprints na pewno będą, bo... Kurde, wszystkiego dotyka. Nigdzie go tutaj nie ma. Albo ja przynajmniej go nie mogę znaleźć. Charles Wilson, are you here? Give me a sign.
Kurwa, pojawił się. Tam jest, dobra. Tam jest, dobra. Ja sobie idę, ja sobie idę. O kurde, o, zesrałem się. O, szkoda, że aparatu nie miałem. Takie piękne zdjęcie by było. Takie piękne zdjęcie by było. Przynajmniej EMF-ka nie ma, co nie? Ale się wkurzył! Ale mega się wkurzył chłop! Dobra, freezinga raczej nie będzie. Czekaj, krucybolca muszę wziąć. To na pewno. Krucybolec i lecimy. Dobra, zobaczymy, czy mi odpowie. Tak trochę się przestraszyłem, nie powiem. Charles Wilson, you hear me? Give me a sign. Give me a sign. Charles Wilson. Charles Wilson. Dobra, nie odpowie mi. Dobra, ja się krucybolcem będę. Charles Wilson, are you hear me? Charles Wilson, you are stupid ghost. O, psz, nie działa. Dobra, nie odpowie. Jest nieśmiały. Jest nieśmiały po prostu. A, na ile minut tam zostało? Ciekawe. To latarkę teraz mam tylko, co nie? No. Przydałoby się jeszcze ten. Kurna, piorunie. Ogniste, siarczyste. Dobra, to... I... O, kamerę bym wziął od razu. Ile mi zostało? Sekunda. No dobra, zrobi się agresywny. No. Cóż. No cóż poradzę. Oba, teraz nie wypowiedzieć jego imienia ani razu. Żeby mi to kurde do głowy nie strzeliło. Bo ja nie chcę umierać. Ja bardzo bym chciał przejść ten poziom. F to się kładło. No połóż. Aha, mogę tak. Dobra. Mhm. No połóż, dobra. Położył. O kurwa, hunt. A to nie jednak hunt, dobra. Jezu. Zesrałem się, że to hunt był. Psik! Niedobry duch. Tss, nieźle. Uff, stresik jest. Mocno trochę. Hunta by zaczął zapewne. Nie, nie zaczął. Dobra. Jakie orby będą?
Są jakieś orby? Przecież on tam dosłownie jest. Przecież ja tam byłem i on tam się pojawił. Więc... Dobra, jest paranormalne zjawisko. Ale orbów nie ma. Dobra. Czas wziąć sprawy w swoje ręce. Aparat jest. Może odpiszę. Może będzie miły i odpisze. O, zgasił światło. Super. Wejdę do domu i zacznę hunta. Mhm. Here. Napisz coś dla mnie. Bądź miły duch. Okay, wywalił korki? Czy zgasił po prostu światło? Tak, wywalił korki. Napisał coś? Nie, jeszcze nie. Ja się trochę boję. Dobra, ja stąd wychodzę. Idę. Nara. Tylko może temperatura się pojawi, bo nie wiadomo. Stresa mam. Boję się, że zacznie huntować. Jakby powiem w ogóle jego imię. Więc... On się pojawił, gdy powiedziałem jego imię, czyli jest agresywny, czekaj. O, dobra. Tararara. Nie. Fantom to rodzaj ducha. Poltergeist, Banshee. Czekaj. Mogę ręką ruszać. Jest duchem terytorialnym, który zajmuje się poczuciem z... Mam przemieszczać się z ogromną prędkością. Wyjątkowo moc Jinn będzie przemieszczał się szybciej, gdy jego ofiara jest daleko. Wyłączenie środowiska powstrzyma Jinna przed użyciem jego umiejętności. Mhm. Mara. Mara jest źródłem wszystkich koszmarów. Czyją potężniejszą ciemności. Wyjątkowa moc istnieje duża prawdopodobieństwo, że Mara znika w mroku. Osobowość włączenie światła i otoczenia. Miałeś szansę na atak. Spirit Box, orb, mroźne temperatury. Ale temperatury nie ma. Hantu.
To rzadki duch, który może go spotkać w gorącym klimacie. No to raczej Hantu. Nie wiem, Hantu zaczął atak. Duch mnie zaatakował. Znaczy pojawił się. Mam miejsce? Mam. A nie wiem. Miałem iść z termometrem. Będzie trzeba uciekać. Dobra, luj. A, bo korki wyłączył, no ta. Nie dziwota. Nie dziwota. Tu jest najcieplej. Kurde, to Hantu będzie. Krucybolca nie użyło. Dobra, ryzykuję. Charles Wilson, you are stupid. Stupid ghost. Charles Wilson, you are stupid. Charles Wilson. Charles Wilson. You are stupid. Stupid. Charles Wilson. Charles Wilson. Super angielszczyzna, co nie? Charles Wilson, poka dupę. Show me your ass. You are stupid ghost. Dobra, nie pokażę mordy. Się boi. No kurwa, oplułem się. Nie miałem tego w planach. Ale jak do niego mówiłem, to był aktywny. No. 89%. Nie zjechał mi tak Sanity. Dobra, lecimy. Bo zapewne będą orby. W sensie, jakie kurde orby. Może orby będą właśnie się pojawiły. A na drzwiach raczej będą te fingerprintsy. A to czujkę dymu, dobra. Jest, są fingerprintsy. Nara. Masz ufałkę. Dam ci. Grosza daj Wiedźminowi. Mamy fingerprintsy. Ouija. Czekaj. Odciski palców, czyli to może być Spirit, Wraith, Poltergeist, Banshee, Revenant, Hantu. Mówiłem, że będzie Hantu! Hantu będzie. A Hantu co tam? Widziałem go chyba przez chwilę. Psik! Aktywność jakaś była? Była. To dość spora. Była, bardzo duża. Trzeba ryzykować. Dobra, idę mu na mordę dać tego.
Dobra, walić latarkę. Położej. Charles Wilson! You are stupid! Charles Wilson! Kill me! Charles Wilson! Stupid! Charles Wilson! You are stupid bitch! Lasagna! No dawaj, Jezu! Charles Wilson, you're stupid. O kurwa. Dobra, przepraszam. Sorry, sorry, you are good ghost. I dare you. Nie wiem, co powiedziałem. Bierzemy, kurwa, góra i lecimy. Czy on użył mi krucybolca? Czy tylko mi się tak wydaje? Mam zapalanie. Dobra. Lecimy. Zapalamy ogóra. Kebaba robimy. Czekaj, czy ty... Śmiech usłyszałem. Kysz! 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 Dziękuję. No to ja daję Hantu, bo ciepło tam u niego jest, a kurwa reszta domu to kurwa zimnica, nie wiadomo jaka. Bo chłopie, no, masz zapalaczkę, chcesz? Co on ty? O kurwa, on miśkiem rzucił. Napisał coś w końcu? Nie, nic nie napisał. Dobra, idę zobaczyć, czy są orby. Charles Wilson, show your ass! Nie pokazał. Musiałbym być amator. No bo to jest amator, to wiadomo, że on nie będzie w ogóle huntował. Nawet jak wszedłem do jego pokoju, Boże święty. Poka. Poka orby. Poka orby. Kurde, on rzuca tymi rzeczami? To chyba raczej poltergeist będzie, bo naprawdę dużo, dużo rzeczami rzuca. To co, ja oznaczam poltergeista, bo naprawdę. Czekaj. Poltergeist, dobra. Robimy to. Nie mam soli. Uniemożliw duchowi atak. Przecież krucobolca tam mam, to dobra. Lecę, kurde, krucybolec, mam to, się nie powinienem bać. Dobra, krucybolec, essa. Lecim, kurde. Krucybolec. Spróbuj mi zniszczyć ten krucybolec. To ci jebnę. Mój krucybolec.
Charles Wilson, you hear me? Charles Wilson! Charles Wilson! Charles Wilson! Charles Wilson! Charles Wilson! You hear me? Write for me! Charles Wilson! Stupid! Dobra, idziemy. O kurwa. Ja się boję. Ma, zrobię ci zdjęcie, Essa. Do widzenia. Psik. Dobra, według mnie to jest Poltergeist, bo... Okej, co tam Poltergeist ma? Czekaj, Poltergeist by chyba mi odpowiedział, co nie? No patrz, aktywność była, jak akurat byłem w domu, co nie? Więc... Czekaj. Poltergeist co potrzebuje? Poltergeist. Poltergeist. Spirit Box, odciski palców i orby. A, Spirit Boxa mi nie odpowiedział. Czyli to nie może być. Czyli musi to być duch, który nie ma Spirit Boxa. MF5. Odciski palców, mroźne temperatury. Okej, a co tam może być jeszcze? Zdjęcie. Ładne zdjęcie. Poltergeist, Banshee, Revenant. O, Revenant. Pismo ducha. Nie ma pisma. Głodnym duchem to atakuje bez wahania. Krążą podczas ataku porusza się bardzo dużo. Zwiększa się, gdy atakuje ofiary. Ukrycie się przed nim sprawi, że będzie wolniejszy. Mhm. No to Shade'a! Według mnie to Shade jest. Czekaj. Jeżeli tu Shade'a mogę. Nie. Dobra, to Hantu niech będzie, dobra. Według mnie to Hantu. Krucybolec nie zadziałał. Cóż. Jadę. Według mnie to był Hantu. I... Zobaczymy. Czy miałem rację? Tak! Trafiłem! To był Hantu! Mówiłem, że u niego było ciepło. Na początku miałem Poltergeista, bo on rzucał wszystkim tak naprawdę. A, dało się, no. Fajnie. Kurde, nie spodziewałem się tego w ogóle. Dobra, w tym odcinku to byłoby na tyle. Jeżeli wbijecie 10 łap w górę, kurde, to jest niemożliwe. Kto w ogóle obejrzał ten odcinek, to kurde, jest szefem totalnym. Wbijecie 10 łap w górę, to robię ten dom, tylko że na ekspercie. Czyli na najtrudniejszym poziomie. Ekspercie czy najtrudniejszym? Po prostu najtrudniejszym poziomie. Zrobię to. Jak będzie pod tym odcinkiem 10 łapek w górę. Musi być 10 łapek w górę pod tym odcinkiem, żeby było najtrudniejszy poziom trudności solo. A ja się kurwa zesram.
To tak, ja się z wami żegnam, subskrybujcie i łapkujcie. Pamiętajcie, 10 łapek, najtrudniejszy poziom. Ja się z wami żegnam, siema i na razie.